Większość z nas uwielbia podróżowanie. Najchętniej zabieralibyśmy w podróż naszego pupila. O ile podróżowanie w bliższe lub dalsze wyjazdy z psem nie jest niczym egzotycznym, tak zabieranie w podróż naszego kota budzi pewne kontrowersje. Czy jest to możliwe i jak wygląda podróżowanie z kotem? Zaraz się tego dowiemy i porozmawiamy na ten temat z naszą dzisiejszą gościnią, Sylwią Jóźwiakowską-Hołdą. Zapraszamy. Sylwia, z Milo podróżujesz najczęściej samochodem, zgadza się?
Tak, Milo towarzyszy mi w niektórych moich podróżach.
I podróże to chyba dość ważna część Twojego życia, zgadza się?
Tak, kocham podróżować i propaguję takie odpowiedzialne, świadome podróżowanie, nie przyczyniające się do cierpienia czy degradacji dzikiej przyrody. Mówię o tym na swojej stronie Bliżej Zwierząt, gdzie opowiadam właśnie o zachowaniach dzikich zwierząt. W tamtym roku napisałam też książkę Dzikie zwierzęta w roli atrakcji, którą polecam każdemu, kto wybiera się na wakacje bardziej lub mniej egzotyczne.
O kotach mówi się, że są domatorami i nie przepadają za zmianami otoczenia. Niemniej sezon urlopowy w pełni. Wiadomo, są jeszcze opcje pet-sitterów, no ale no właśnie, powiedz Sylwia, jak to się wszystko u Was zaczęło, skąd narodził się pomysł na wzięcie Milo ze sobą w podróż?
A Milo od zawsze <laughs> był kotem bardzo odważnym i takim pewnym siebie. On potrzebuje bardzo dużo bodźców. Wszelkie nowości to jest dla Mila super sprawa. I ten pomysł narodził się stopniowo. Na początku przynosiłam mu jakieś rzeczy z dworu. On bardzo uwielbiał wąchać je i poznawać te nowe rzeczy, które się pojawiły w domu. Później były wyjścia na balkon i stopniowo na klatkę schodową. Milo od samego początku przejawiał taką ciekawość tym, co na zewnątrz mieszkania, więc stopniowo zaczęliśmy go zabierać najpierw na spacer dookoła bloku, potem na małą wycieczkę rowerową, aż właśnie po nasz ostatni wyjazd kamperem do Albanii.
Każdy kot jest inny, też każdy ma inne cechy charakteru, temperamentu, też inne doświadczenia życiowe i swoją przeszłość. Czasami zdarza się tak, że już sam wyjazd do lekarza weterynarii, te kilka kilometrów podróży samochodem jest ogromnym stresem dla kota. Powiedz, jak sądzisz, jak uważasz, czy każdy kot będzie nadawał się do takich podróży i wycieczek samochodowych?
Absolutnie nie. Uważam, że pewnie o wiele mniej jest takich kotów, <laughs> dla których jest to przyjemnością. I właśnie chciałabym, żeby to tu wybrzmiało, że zanim zaczniemy w ogóle rozważać wakacje z naszym kotem, powinniśmy bardzo skrupulatnie przeanalizować jego charakter i temperament, bo taka podróż z kotem, dla którego będzie to niewygodne, Nie będzie zabawą ani dla nas, ani dla niego.
Zawsze musimy być uważni i spokojni oraz stawiać dobrostan i komfort naszego kota na pierwszym miejscu, ale wiadomo, pewne rzeczy da się wypracować i zbudować pozytywne skojarzenia. Jak najlepiej pracować i oswajać kota z samochodem, co najlepiej sprawdziło się w takim wypadku przy pracy i podróżach z Milo?
Z Milo bardzo dużo dało to, że tak jak mówiłam, od małego był zapoznawany z wszelkimi nowościami. Samochód też poznał dosyć wcześnie, bo miał chyba 4 miesiące. Więc dla niego nie było to nowością. No, może oprócz kampera, <laughs> bo był wtedy pierwszy raz w kamperze na wycieczce. Ale w takich sytuacjach zazwyczaj daję mu wolną rękę. Pokazuję mu nową rzecz i patrzę na jego reakcję. Jest to łatwe, bo no już z Milem byliśmy na kilku wyjazdach. Znam dosyć dobrze mojego kota, więc widzę po jego odruchach, czy jest mu z czymś wygodnie, czy nie.
A jak można wesprzeć kota podczas takiej podróży, jak zwiększyć jego komfort? Widziałam, że korzystaliście z feromonów podczas podróży. Co się Wam najlepiej sprawdziło?
Tak, korzystaliśmy z feromonów. Pomimo tego, że Milo jest dosyć pewnym siebie kotem i dobrze reaguje na nowe zapachy, otoczenie i ludzi, to zawsze mamy ze sobą feromony. Chcemy po prostu jak najbardziej zminimalizować pojawienie się ewentualnego stresu, bo jak sami wiemy, sytuacje mogą być różne. W przypadku Mila bardzo dobrze sprawdził się też drapak, który uszyłam mu z wycieraczek, bo jak wiemy, drapanie to jest potrzeba biologiczna kota. Więc bardzo polecam zabranie też drapaka, pomyślenie o tym, bo ludzie często tą potrzebę gdzieś tam zrzucają na drugi plan.
Kolejny ważny aspekt, który chciałabym tutaj poruszyć, to przygotowanie pod kątem weterynaryjnym. Musimy mieć na uwadze, że na naszym wyjeździe, na wakacjach dostęp do opieki weterynaryjnej może być ograniczony. Możemy nie mieć w zasięgu kilku kilometrów gabinetu weterynaryjnego. Poza standardową kontrolą stanu zdrowia kota i zabraniem dokumentacji medycznej, o czym jeszcze musimy pamiętać?
Myślę, że dobrze jest włożyć do swojej apteczki ludzkiej dodatkową parę gazików, jakiś octenisept, no i pensetę na kleszcze, bo jak wiemy ostatnio to jest istna plaga. Oczywiście wszelkie szczepienia i profilaktyka przeciwpasożytnicza, przeciw pasożytom wewnętrznym i zewnętrznym, to też musimy o to zadbać. No i dobrą praktyką jest też rozejrzenie się za weterynarzem, który znajduje się w okolicy naszego wakacyjnego pobytu.
Dobrze. I oczywiście też najlepiej naszego pupila zaczipować i wpisać w bazę danych, podając nasze aktualne dane do kontaktu. A jakie dokumenty poza książeczką zdrowia przydadzą się podczas podróży, szczególnie na przykład w przypadku wyjazdu zagranicznego?
Tak, tutaj jak powiedziałaś o chipie, to myślę, że to jest obowiązkowe nawet, a nie bardzo potrzebne, to jest obowiązkowe, ponieważ bez chipu no też nie wyrobimy paszportu. Paszport równa się chip. Paszport jest międzynarodowym dokumentem naszego zwierzęcia. Jest on obowiązkowy również na terenie Unii Europejskiej.
Ale należy pamiętać, że do krajów spoza Unii Europejskiej mogą być wymagane również inne badania, inne dokumenty, takie jak świadectwo zdrowia czy miareczkowanie.
A z jakim wyprzedzeniem najlepiej załatwiać takie sprawy, żebyśmy się nie stresowali?
Nawet i pół roku. Naprawdę nie żartuję. Niektórzy myślą, że to jest bardzo za wcześnie, ale nie, bo dajmy na to samo, na przykład nasz wyjazd do Albanii, tak? Szczepienie kota, Milo już był wcześniej zaczipowany, więc tutaj zostało nam wyrobienie paszportu. To jest akurat szybka sprawa, ale miareczkowanie można wykonać dopiero 4 tygodnie po szczepieniu na wściekliznę. Na wyniki może się czekać kolejny miesiąc, a do niektórych krajów, żeby w ogóle wyjechać, to takie miareczkowanie musi być u nas już 3 miesiące, więc tutaj już mamy 5 miesięcy, tak? Więc pół roku to myślę, że to jest tak naprawdę minimum. Lepiej zrobić to wcześniej i się w ogóle potem nie stresować, zająć się sobą i pakowaniem siebie.
Dokładnie. Więcej o wymaganych dokumentach i przygotowaniu takim technicznym, weterynaryjnym możecie posłuchać na kanale Sylwii. Link do odcinka znajdziecie w opisie. Sylwia, powiedz, co jeszcze Wam się najbardziej sprawdziło w podróży, a co jednak było gdzieś tam zbędne? Oczywiście musimy pamiętać, że każdy kot jest inny.
W przypadku naszego Maila bardzo sprawdziły się wszelkie zabawki. Myśleliśmy, że na pierwszym wyjeździe już jego myśleliśmy, że sam wyjazd będzie dla niego taką dużą sprawą, że nie będzie zainteresowany zabawkami, no ale skąd? Milo oczywiście wieczorami klasycznie ma ochotę łobuzować, więc wszelkie zabawki, wędki, zabawki logiczne w jego przypadku bardzo się sprawdzają. Były nam potrzebne i bardzo dobrze je zabraliśmy. No oczywiście o miskach, kuwetach, takich rzeczach to chyba nie muszę wspominać. Ale też mieliśmy ze sobą specjalną adresówkę, którą wyrobiliśmy, żeby była w języku angielskim, z naszymi numerami telefonów. To jest, myślę, takie obowiązkowe podczas wyjazdów za granicę.
A co Wam sprawiło trudność, a co z drugiej strony było takim pozytywnym zaskoczeniem w podróży?
Trudnością były dokumenty. Samo ich wyrabianie jest łatwe, o ile się ma dobrego weterynarza, my takiego na szczęście mamy, to nie jest to problem. Jednak problemem jest uzyskanie informacji o tym, jakie dokumenty są potrzebne. No tutaj trzeba się trochę nagimnastykować. A co było pozytywnym zaskoczeniem? Wszystko, całe wakacje były super.
Jeszcze tak w skrócie chciałabym poruszyć temat nocowania z kotem, szczególnie na dziko, bo wiem, że robiliście już to tak z Milo. Powiedz, czy jest to dobra opcja na początek, czy nie lepiej najpierw skusić się na nocowanie w jakimś hotelu albo noclegu przyjaznym zwierzętom? I jak zapewniliście Milo bezpieczeństwo i komfort w takim wypadku?
Dobre pytanie. Tak, na początku jeździliśmy z Milem po kwaterach.
Pomysł na samochód pojawił się nieco później, już jak poznaliśmy go lepiej podczas naszych wyjazdów. No w samochodzie wiadomo, że ciężej jest, znaczy trzeba mieć jakby oczy dookoła głowy, o, to jest idealne określenie, myślę, bo na przykład w nocy trzeba pamiętać o tym, żeby zablokować drzwi w takim samochodzie i okna. Podczas postoju trzeba w ogóle wybrać dobre miejsce na postój, tak? No i trzeba uważać na to, żeby do samochodu czy do kampera nie wleciał nam na przykład jakiś pies, bo ludzie czasami puszczają psy bez smyczy, tak? No Milo akurat lubi psy, no ale nie każdy pies lubi koty, tak? Więc to też trzeba mieć na uwadze. Więc da się to zrobić. Myślę, że po prostu głównie to tutaj praktyka u nas zadziałała, że im więcej tych wyjazdów, oczywiście one były na początku krótkie, małe, my stopniowo zwiększaliśmy intensywność tych wyjazdów, no i uczyliśmy się, tak, siebie nawzajem i dopasowania do tych sytuacji.
No i jeszcze tak na koniec takie pytanie trochę z ciekawości. Powiedz, Sylwia, jak reagowali ludzie na kota podróżnika?
<laughs> No, pozytywnie, chociaż z dużym zaskoczeniem, nie będę ukrywać. Pamiętam raz taką sytuację, jak byliśmy nad morzem i szliśmy na plażę. Ja miałam Maila na rękach, stała jakaś para ludzi, rozmawiała ze sobą i była tam właśnie mała dziewczynka, która jak zobaczyła, że trzymam kota na rękach, zaczęła zaczepiać mamę i krzyczeć: mamo, mamo, popatrz, ta pani ma kota. No i mama tak, nie przerywając rozmowy, dobrze, dobrze, kota. Ale jak podeszliśmy do nich, minęliśmy ich, to tylko słyszeliśmy za sobą: ty, ona serio miała kota. Także myślę, że to jest idealny opis tego, jak ludzie reagują.
Dzięki Ci, Sylwia, bardzo. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Koniecznie dajcie znać, czy sami podróżowaliście z kotem, zabieraliście go w jakieś swoje bliższe lub dalsze wyjazdy oraz co Wam się sprawdziło, a co może niekoniecznie. Zostawcie też polubienie, komentarz oraz nie zapomnijcie o subskrypcji i kliknięciu w dzwoneczek. Do zobaczenia następnym razem.